Jesteśmy w tunelu, przed sezonem, bo jest styczeń. I teraz można zadać pytanie, czy ja mogę przygotować ten tunel przed uprawą kolejnych roślin w następnym sezonie, żeby nie mieć kolejnego problemu ze szkodnikami i kolejnego problemu z chorobami z zeszłego sezonu. Tutaj ludzie pytają, czy można odkażać szklarnię, odkażać tunel. Można, ale nie wapnem. Niektórzy często mówią, wysiej sobie wapno na ziemię, to odkazisz tę ziemię. Ilość wapna, która odkazi ziemię, przy okazji wybije nam całe życie w tej ziemi. Nigdy tego nie róbcie. Oprócz tego w sprzedaży macie różne preparaty do mycia na przykład szyb w szklarni, do mycia folii. Te preparaty jak najbardziej będą działać i będą działać i szkodnikobójczo czasami, a zarodnikobójczo to w zdecydowanej większości. Oprócz tego niektórzy mówią o paleniu siarki, ja bym bardziej powiedział o grzaniu siarki, czyli kładziemy siarkę w jakimś starym garnuszku na jakiejś kuchence elektrycznej, obok może być jakieś źródło mieszania powietrza, czyli na przykład wentylator. Odpalamy sobie tę kuchenkę, grzejemy tę siarkę, ona będzie nam powoli odparowywać, na przykład dwa trzy dni. Wentylator będzie nam mieszał to całe powietrze i w ten sposób zarodniki na przykład gdzieś na folii, na szklarni, yy, na przykład jakieś przetrwalniki jakichś yy, szkodników, gdzieś w jakichś spękaniach tutaj w rurce, w rdzy, one wszystkie zostaną wybite, tylko przy grzaniu siarki nie może być żadnych żywych roślin w tunelu, bo one też wszystkie padną. Także mamy czysty tunel, czystą ziemię, bez żadnych żywych roślin, bo będzie nam po prostu tych roślin szkoda, bo one po prostu padną. Pamiętajmy, że na czas grzania siarki tunel, cały obiekt jest zamknięty, zamknięty tak, żeby nikt do niego przez przypadek nawet nie mógł wejść. Oznaczone, pozamykane, jak kłódka to kłódka. Jak otwieramy, to otwieramy z dwóch stron i nie przechodzimy od jednej strony do drugiej w środku, tylko na zewnątrz i zostawiamy cały czas jeszcze włączony wentylator, żeby nam dobrze przewiał to powietrze, żebyśmy przypadkiem nie zrobili sobie krzywdy. To jest bardzo ważne. Kwestia bezpieczeństwa.